Pamiętaj, a będzie ci łatwiej. Jeśli mężczyzna do ciebie nie dzwoni, to tylko przez to, że nie chce do ciebie dzwonić. Jeśli mężczyzna nie chce się z tobą zobaczyć, to tylko dlatego, że nie chce cię widzieć. Jeśli mężczyzna źle cię traktuje, to tylko dlatego, że nie chce o ciebie zadbać. Jeśli pozwoli ci odejść, to tylko dlatego, że nie chce z tobą być. Jeśli mężczyzna powie, że nie jest gotowy, to znaczy, że nie chce cię w swoim życiu. Przestań grać w jego gierki. Nie usprawiedliwiaj go. Gdy mężczyzna chce być z kobietą, zostaje z nią bez kłamstw i wymówek. Przestań być naiwna. Postaw siebie, choć raz na pierwszym miejscu. Nie potrzebujesz kogoś, kto nie traktuje cię poważnie. Nie potrzebujesz kogoś, kto nie wie, czego chce i nie zna twojej wartości. Walcz o siebie każdego dnia i przestań łamać sobie serce dla kogoś, kto na ciebie po prostu nie zasługuje i cię nie docenia. Daj sobie szansę na bycie szczęśliwą z kimś, kto naprawdę na ciebie zasługuje i cię doceni. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat relacji, zaobserwuj mój profil. Dziękuję.
Z książki To nie miłość, poradnika o trudnych związkach, bolesnych rozstaniach i składaniu złamanego serca.